Warszawa, Dworzec Centralny. To tu na początku lat dziewięćdziesiątych, myślę, że to już nawet może sięgać głębiej, polowano na dzieci. Na dzieci bezdomne, które uciekały z domu. I w dwa tysiące chyba trzecim roku doszło do skazania niewielkiej grupy ludzi, którzy byli związani z mafią, z gangami pedofilskimi. Sprawa według mnie została zamieciona pod dywan, dlatego że brali w niej udział ludzie z wyższych sfer. Księża, nauczyciele, lekarze, reżyser bardzo znany, celebryta telewizyjny, biseksualista, który, jak twierdził jeden z dziennikarzy, nawet organizował castingi, jeśli chodzi o małych chłopców, którzy się tu prostytuowali. Sąd przyjął argumentację, że to były po prostu, to były dzieci, ale, prostytu-, ale oni się prostytuowali. Dzieci z zaburzonych rodzin, dzieci, które uciekały z domów. Tutaj właśnie na nich czyhali zboczeńcy, którzy wykorzystywali te dzieciaki. Do dzisiaj ta sprawa nie została do końca wyjaśniona. Według mnie została zakopana pod dywan. Zniknęła. Tak, jak to wiele razy miało miejsce w takich krajach bogatych jak Stany Zjednoczone, gdzie przez wiele lat funkcjonował jeden perfidny, zły człowiek, który się nazywał Epstein. My też mamy takich z naszych swoich Epsteinów, którzy, którzy do dzisiaj funkcjonują i myślę, że do tej sprawy trzeba wrócić. Dwadzieścia, w dwa tysiące drugim roku, w dwa tysiące trzecim roku chyba zostali skazani. Bogdan Wróblewski pisał tekst dla Gazety Wyborczej. Później powstał film dokumentalny yy, Sylwestra Latkowskiego. Ciągnął ten temat we wprost, ale jakoś cicho się zrobiło na ten temat. Może warto wrócić do tej listy tych ludzi, którzy tak nie do końca zostali przez wymiar sprawiedliwości ukarani, a sprawie ukręcono łeb. To jest właśnie Dworzec Centralny. W Niemczech był dzieci z dworca Zoo. Ciekawe, czy dzisiaj to samo się dzieje na dworcu centralnym, czy mafie pedofilskie tutaj funkcjonują. Chyba nie. Chyba to się teraz odbywa w internecie. Jest prostsze.